Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Miksy. Miksy krewetkowe. Przeważnie miksy krewetkowe dotyczą krewetek Caridina. Tak to już jest. <clears throat> Jeżeli pojawiają się krewetki jakiejś dziwolągi u Neocaridin, to przeważnie to jest traktowane jako odpad i lądują też w nieznanych miejscach. Przeważnie jeżeli mówimy o miksie, mówimy o krewetkach właśnie z rodziny Caridina. Taki zbiornik z miksem prędzej czy później pojawi się u każdego hodowcy krewetek. Tak to już bywa, że u Caridin, żeby mieć ładne krewetki, no to trzeba prowadzić selekcję. No chyba że ktoś nie prowadzi selekcji, to wtedy trzymamy, bo, bo lubimy mieć krewetki, jakby nie bawimy się w selekcję tych krewetek. Ale jeżeli, jeżeli chcemy mieć ładne krewetki, chcemy mieć krewetki bardzo zbliżone do siebie, o jednakowych krewetkach ciężko jest powiedzieć, bo zawsze minimalnie wzór na krewetce będzie się różnił, ale staramy się, że tak powiem, mieć grupę krewetek bardzo zbliżonych do siebie. No to wtedy, że tak powiem, trzeba prowadzić selekcję i krewetki, które mocno odbiegają od normy albo od założonej jakiejś wizji naszego baniaczka, no trafiają do takiego, a nie innego akwarium. Ja mam także u siebie taki zbiorniczek z miksem. Kiedyś miałem więcej takich zbiorników, bo kiedyś mocno się bawiłem w różnego rodzaju miksy, które sam, że tak powiem, budowałem. Sam miksowałem różne krewetki i jak się cofniecie do filmów wcześniejszych moich na kanale, to możecie zobaczyć sporo naprawdę fajnych, ciekawych krewetek. Aktualnie mam jeden zbiornik z miksem i tutaj trafiają przeróżne, przeróżne krewetki, no takie, które gdzieś tam się pojawiają, które nie wyglądają za ciekawie, które mają wzór taki, a nie inny. No i jak widzicie, troszkę tego w tym zbiorniku jest. Tam tych maluchów jest naprawdę dużo. One tutaj teraz między sobą się już miksują. Jak widzicie, są i tigery, są i, i tajwany, są i spotedy. Jest jakiś odpad po tangerinach.
No mnóstwo, mnóstwo krewetek Tajwany, tam jakieś są dalej pinto, gdzieś jest piano. No jest tego troszkę. Ja, słuchajcie, to trzymam w tym jednym zbiorniku i od razu taka przestroga do Was, bo często osoby, które mają takie miksy, wpuszczają powiedzmy jakieś hybrydy, hybrydy nieznanego pochodzenia. Gdzieś te hybrydy albo gdzieś kupią, albo gdzieś dostaną, bo ktoś się pozbywa takich hybryd. Wrzucają je do takiego sobie zbiorniczka i czekają, co tutaj się urodzi, nie? I na przykład mają swój zbiornik, powiedzmy, z krewetkami Taiwan Bee, mają swój zbiornik gdzieś tam z jakimiś krewetkami typu piano czy pinto i z takiego miksa, tutaj też widać, mamy kilka Tajwanów, mamy też jakieś piano, jakieś pinto gdzieś łazi i z takiego miksa nagle urodzi się tutaj pinto czy piano. No i radzę i <laughs> mam nadzieję, że tak nie robicie, nie? Że z takiego miksu urodzone na przykład takie piano nie dajecie do swojego zbiornika z czystymi piano. Mimo że on wygląda ładnym, może być śliczne piano, może być śliczne pinto, może być, nie wiem, no przepiękna panda może z takiego miksu wyjść. To radzę, żeby po prostu takiej krewety nie dawać do zbiornika z krewetkami, które macie gdzieś tam selekcjonowane albo które macie w miarę czyste lub macie stuprocentową pewność, że są to czyste krewetki. Radzę do takiego zbiornika nie dawać, bo krewetka, mimo że wyglądem przypomina bardzo ładne piano, to to, co siedzi u niej w genach, to naprawdę to może być totalny śmietnik genetyczny. Może być, słuchajcie, totalny śmietnik genetyczny i taką krewetkę wpuszczając do e, zbiornika, gdzie macie właśnie piano, czy pinto, czy jakie innekolwiek już w miarę ustabilizowane krewety, no możecie sobie mocno zaśmiecić w zbiorniku i później już jakby nie wyprostujecie tego. Będzie bardzo ciężko, żeby z powrotem doprowadzić do ładu i składu, bo tak naprawdę nie będziemy wiedzieli, jak to tam się dalej pokrzyżowało i co siedzi w genach tamtych krewetek. Dlatego jak macie już taki miks i z tego miksa wam wychodzą Tajwany, wychodzą wam różnego rodzaju ciekawe, ładne krewetki, to ja mocno radzę, żebyście założyli osobny zbiornik i takie krewetki, które według was są ciekawe, ładne, trzymali w tym nowo założonym zbiorniku. Nie dodawali tych krewetek do istniejącego już zbiornika właśnie tam z pinto, nie? Czy z piano, czy z jakąkolwiek inną krewetką. <clears throat> Tutaj na przykład widzicie, że kilka krewet jest ciekawych, gdzie ja bym mógł sobie przerzucić je do zbiornika z istniejącymi moimi krewetkami. Poczekajcie.
Bo zobaczcie, taki zbiornik, jak tutaj widzicie z tym moim miksem, to naprawdę ma w swoim repertuarze kilka naprawdę ciekawych krewetek, które by można było się pokusić przerzucić. Zobaczcie, tutaj ładne piano jest, nie? No ładne, nieładne, ale mamy tutaj, zobaczcie, krewetkę, krewetkę piano. Tu jest też, zobaczcie, fajna krewetka, dorosła, ładna. Zaraz wam pokażę. Tutaj gdzieś fajne pinto śmigało przed chwileczką. Tylko ono już gdzieś się schowało. Tutaj chyba jest. O, ładne, zobaczcie. Mamy taką ładną krewetę. Też normalnie jakby, jakby ktoś na przykład zbierał sobie z takich właśnie, z takiego miksu, by stwierdził, że a, kupię miks od kogoś po mega taniości i z tej taniości sobie sam wyhoduję na przykład pinto, sobie wyhoduję sam piano i tak dalej. To jest ku temu szansa, że takie krewetki się pojawią, ale jak już mówiłem, to co się dzieje w krewetce, jeżeli chodzi o geny, no to to jest totalna niewiadoma. I mimo że sobie zbudujemy zbiorniczek z takich hybryd, zbudujemy sobie ładny zbiorniczek, w którym będziemy mieli same pięknie wyglądające krewetki pinto, nie? Tak jak pokazywałem przed chwileczką tego młodzieńca, który tutaj sobie, nie wiem, czy on zleci na dół, no chodź. O, tutaj, o, poleciał gdzieś na bok, tu jest. O, nie? Takiego sobie, same takie ładne krewetki, jak tutaj sobie wyselekcjonujecie jakby z tego miksu, to tak naprawdę w kolejnym pokoleniu z, takiej, z takich krewetek właśnie pinto czy piano znowu będzie wychodził totalny miks. I naprawdę to trzeba bardzo, bardzo dużo pracy, bardzo dużo pokoleń musi minąć, żeby dało się radę coś z tego wyprowadzić, nie? Zobaczcie tutaj tego, to nie jest taki blue bolt, jest taka fajna kreweteczka, niebieskawa ta, widzicie tutaj, o, ładnie się prezentuje. O, zobaczcie, ładna. I teraz taką krewetę też bym stwierdził, że a, super, wrzucę ją do swoich Steel Blue, które mam, nie? Bo mam zbiorniczek tam ze Steel Blue i taką właśnie krewetę stąd, która ładnie wygląda, sobie wezmę i sobie wrzucę ją tam do tych Steel Blue. I to by był mój totalny błąd, nie? Bo To się narodziło z tego miksa, nie? I nie wiemy, co tam w tym siedzi. I no, to nam zniszczy całkowicie naszą pracę, którą, którą tam wykonaliśmy już wcześniej na krewetkach, nie? Dlatego z tym miksem, z tym miksem, słuchajcie, jest różnie. Ja bardzo ostrożnie podchodzę do tematu, do tematu miksu. Mam, bo mam. I jakby krewetki stąd, z tego zbiornika, z tego miksa, na pewno nie trafią do zbiorników już istniejących moich, na przykład z krewetkami Taiwan Bee, czy z moimi Pinto, czy nie wiem, tutaj jest na przykład, mam zbiorniczek z Red Boltami, pokazywałem wam. I tu jest, zobaczcie, o, taka kreweta, poczekajcie, przekręcę. O, zobaczcie, tą, nie? Która teraz idzie po, po prawej stronie. Taki Red Bolcik. I ja bym mógł sobie tą krewetę przerzucić do... Chociaż ona bardziej przypominała ta krewetka Steel Reda niż Red Bolta. No ale mówię, no gdybym teraz taką krewetę wyłowił, bo fajnie tu wygląda i wrzucił, to no lipa, nie? Dlatego u mnie krewetki, które są właśnie takie, które mimo że super ciekawe, to one dalej zostaną w tym zbiorniku i dalej będą się miksować. Chyba że będzie takich krewetek podobnych, albo będę chciał coś ja sam pokombinować i potworzyć jakieś miksy, to wtedy stworzę osobny zbiornik, nowy, kolejny i krewetki stąd właśnie takie ciekawsze będę sobie wyłowiał, wyławiał i krzyżował dalej, dalej w zbiorniku osobnym, nie? Ale nigdy nie róbcie tak, że z takiego miksa wyławiacie poszczególne krewetki jakieś fajne, które przypominają daną krewetkę, którą macie w innych zbiornikach i je przenosicie tam. Bo to, jak już mówiłem, co się dzieje w genach, ten śmietnik genowy w takiej krewetce z takich miksów nieznanych, to jest tragedia, nie? Dlatego lepiej trzymać krewetki w miarę czyste, nie miksować, a jak wam pojawiają się właśnie takie krewety, to wtedy trzymacie w osobnym zbiorniku i, i tyle. Pewnie zapytacie, skąd tutaj się pojawiły u mnie takie krewetki. Otóż tak, tutaj na przykład macie spotted heady, nie? Spotted heady, które kiedyś miałem zbiornik ze spotted headami, ale stwierdziłem, że go będę likwidował, że on nie jest mi potrzebny. No i jakby szkoda mi było tych krewetek, które mi tam zostały, a nikomu jakby nie będę oferował spotted headów, bo to już jest krewetka mało atrakcyjna, więc zostawiłem sobie te spotted heady w tym zbiorniku. W tym zbiorniku. No i tutaj im dorzucałem. Im dorzucałem jakiś odpad, bo się pojawiały na przykład jakieś tangeriny z dziwnymi przebarwieniami. To wrzucałem tutaj sobie te tangeriny. Gdzieś tam miałem jakieś tigery pozostałości, bo kiedyś miałem wild, wild tigery, które zlikwidowałem i w momencie likwidacji zbiornika tam jakieś kilka white tigerów małych znalazłem. To też te white tigery małe też tutaj wrzuciłem.
E, później na przykład u Tajwanów pojawiły mi się jakieś, e, jakieś na przykład e, pandy z dziwnym wzorem. Też tutaj to wrzuciłem, e, nie? I tak właśnie dorzucałem, dorzucałem, dorzucałem te krewety do tego zbiornika i to tutaj się miksuje i, i jest, bo jest taki miks, nie? I on tak sobie będzie istniał, myślę, że do końca świata i o jeden dzień dłużej. No chyba że zechce mi się to zlikwidować, albo nie wiem co, no. Ale są. Ja ogólnie, jak już wiecie, jestem miłośnikiem krewetek. Nie podchodzę do krewetek biznesowo, że krewety to jest interes, biznes i ja handluję krewetkami. Ja lubię po prostu mieć. Dlatego nie popadam w szaleństwa na punkcie krewetek typu Galaxy, Boa i tak dalej, bo jakby to mnie nie kręci w żaden sposób. No. Ja lubię po prostu mieć krewetki. A czy to będzie miks krewetkowy, czy inne różne krewety, to już jest dla mnie mało ważne, po prostu lubię mieć krewetki, nie? No i dlatego tak to u mnie, tak to u mnie wygląda. I mam też do Was właśnie pytanie, co Wy robicie z miksami? Czy w ogóle zbieracie miksy? Czy jeżeli pojawia się krewetka jakaś odpadowa, to ona, nie wiem, trafia, trafia na karmę gdzieś do ryb waszych, albo oddajecie to za darmo po znajomych, albo nie wiem co jeszcze. No, napiszcie w komentarzu, co robicie z miksami, czy ogólnie lubicie miksy. Ja nie ukrywam, że miksy lubię, z tego względu, że z tych miksów czasami naprawdę wychodzą fajne krewetki i później, jak taka fajna kreweta wam się pojawi, cykniecie zdjęcie, wrzucicie na fejsika, to jest szał, nie? A nikt nie musi wiedzieć, że <laughs> taka kreweta to nie jest nic stabilnego, tylko się u was pojawiła jedna, nie? Pojawiła się jedna, zrobiliście jej zdjęcie, ale zabłyśniecie przez chwilę na Facebooku. Tak też, tak też jest z wieloma hodowcami, którzy wrzucają krewety na Facebooku. Po prostu z miksa różnego pojawi im się jedna ciekawa krewetka, ofotografują ją z różnych stron, wrzucą na Face'a i jest szał, nie? A tak naprawdę taką krewetkę mają jedną lub dwie. No ale tak to bywa, no. Dlatego fajnie mieć miksy, popatrzeć, co tam z tego wychodzi, ale tylko, tylko tyle. No, a trzymać, a trzymać już krewetki, że tak powiem, e, poselekcjonowane i trzymać jednakowe, żeby, żeby nie było syfu, nie? E, w takich krewetach. No, takie jest moje zdanie. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym sądzicie. No i tyle. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. I trzymajcie się. Cześć, cześć. Na razie.